Michał Soczyński. Michał, pięć dni pozostało do twojej walki, do twojego brytyjskiego debiutu. Pierwsza walka za granicą zawodowa. Powiedz, jak przygotowania minęły?
Witam serdecznie. Przygotowania y, minęły zgodnie z planem. Przygotowałem się w starej szkole boksu tutaj Lublin, w Lublinie z trenerem Maciejewskim i z chłopakami z klubu, także wszystko przebiegło pomyślnie.
Mhm. Były okazje na jakieś wartościowe sparingi przed tym pojedynkiem?
Znaczy, no wcześniej też byłem na wyjeździe, tak, sparowałem trochę z, z Kalengą, tam zrobiliśmy tych, tych sparingów, też on się przygotowywał do walki. No i później tu wróciłem i tutaj też miałem takie sparingi, tak, było tych sparring partnerów, ono z klubu, także myślę, że y, zaprocentują te sparingi.
Mhm. Powiedz trochę o tych sparingach z Kalengą, jak się czułeś? No bo Kalenga to w końcu były mistrz świata, dawał dobre walki Masternakowi, z Cieślakiem wojował. Jak, jak ty się z nim czułeś na sparingach?
No, ja się czułem bardzo dobrze z nim na sparingach. Yy, tak jak chciałem, tak sparowałem, gdzieś tam yy, mogłem sobie szkolić te elementy, które chciałem szkolić, tak? Także myślę, że na pewno na plus te sparingi, bardzo na plus.
Aha. Słuchaj, Michał, jak ja ciebie słucham ty, i w ogóle słucham tych relacji ze sparingów, to nie odczuwam, jak, jakbyś ty czuł jakiś wielki respekt do tych zawodowców dużo bardziej doświadczonych od ciebie. Czujesz się pewnie wśród nich chyba, co?
Znaczy tak, czuję się pewnie, jak tam sparuję z, z każdym z chłopaków, to wiadomo, szacunek musi być, ale sparring no to sparring, trzeba dawać siebie wszystko i jak, jak najwięcej dla siebie wyciągać, żeby gdzieś tam iść do góry.
Mhm. Twoim rywalem w sobotę będzie Matt Sen. To jest Brytyjczyk, wcześniej miał być Litwin. Podobno ja roz-, rozmawiałem z Mariuszem Krawczyńskim, swoim promotorem, i powiedział, że jak no, dowiedziałeś się o zmianie rywala, to nie było dyskusji. Bierzesz, bierzesz co jest, tak?
Oczywiście, <laughs> ona się nie zastanawiałem, tak, taka walka, taka możliwość, a ja jestem cały czas w treningu, ciężko tre, trenuję, tak, ze swoim trenerem, także no, dla mnie to jest wielkie wyróżnienie, że mogę tam zobaczyć i cieszę się z tego.
Mhm. Co o nim wiesz? Bo ja tak zerknąłem na niego na szybko, on ma pseudonim Slugger i w zasadzie ten, ten jego pseudonim odpowiada tego stylowi boksowania. Mocna prawa ręka, on tam kosi tą prawą ręką, idzie tak w zasadzie bez pomyślunku do przodu. Taki styl ofensywny rywala ci odpowiada, bo taka zapowiedź dobrej walki będzie też. Przynajmniej efektownie dla kibiców.
Ja myślę, tak, ja no to wiadomo, ja, ja, ja się szykuję na najcięższą walkę, tak, im, ba, im, im bardziej się naszykuję na cięższą, tym lepiej się zaprezentuję w ringu, także szykuję się na najcięższą walkę, a myślę, że będę gotowy, tak, myślę, że to nie będzie problemu, ja też boksuję ofensywnie, ofensywnie, no i myślę, że to będzie na pewno fajna walka do oglądania i może się ciekawie zakończyć na pewno.
Mhm. Kiedy lecicie do, do, do Wielkiej Brytanii? Chyba czwartek. Ja słyszałem o czwartku i podobno ma ci Paweł Augustynik na miejscu pomagać też.
Yy, tak, tam lecimy w czwartek, tam będzie Paweł Augustynik, jadę właśnie ze swoim trenerem, no i w czwartek już wylatujemy, w piątek waga i w sobotę walka.
Mhm.
Michał, zakładając, że wygrasz, myślałeś może o polskim kierunku, bo ja też dużo na ten temat rozmawiałem z twoim promotorem i on mówił, że on na przykład chętnie by zestawił ciebie z którymś z polskich cruiserów, albo na przykład z, z Radczenką, który tutaj w Polsce bił się praktycznie z każdym w ramach takiego testu porównawczego.
Mm, szczerze mówiąc, no i, i tam jak to nie będę zestawiony tak, y, to będę gdzieś y, walczył, no bo dla mnie to zestawienie na pewno, jak tam promotor y, chce mnie zostawić, no to myślę, że dla mnie to nie ma problemu. Ja cały czas trenuję, no przede wszystkim chcę wygrywać, tak? Chcę się rozwijać, nie chcę stać w miejscu, cały czas iść do przodu. No i wiadomo, im te cięższe walki będą, im ci gdzieś tam rywale będą, ich poprzeczka szła w górę, tym tak samo przy tym będę ja rosnąć, nie? Jako zawodnik.
Mhm. Słuchaj, ja słyszałem, że twój trener też, trener Maciejewski, no nie bardzo jest za tym, żeby ci jakoś spodo- swobodnie, spokojnie ten rekord budować, tylko chciałby, żebyś podejmował wyzwania i albo, albo się sparzysz, albo pójdziesz do góry.
No <laughs> dokładnie. To jest właśnie też, no ale jakby nie patrzeć, moim zdaniem, no to też taka weryfikacja, to, to jest właśnie to, nie? Też się weryfikować, a nie gdzieś tam się nabijać, później jechać i tylko, no później wielkie rozczarowanie, tak?
Mhm.
Ja, ja znam swoją wartość, wiem ile jestem wart i myślę, że mogę walczyć na wysokim poziomie.
Mhm. No ty znasz też swoją wartość, swoją jakość przez to, że, że i walczyłeś i sparowałeś, tak? I sparowałeś i walczyłeś, tak? W boksie olimpijskim z Mateuszem Masternakiem, sparowałeś też z wieloma innymi chłopakami. Ostatnio mówiłem z Kalengą, który jest, ma ten pas W B C frankofoński, no ale są jeszcze takie rzeczy na przykład jak liczba rund, tak? Nie wiem, w dużych walkach w boksie zawodowym masz dziesięć, dziesięć w mistrzowskiej dwanaście rund. Czy na takie rzeczy jesteś gotowy, czy, czy, czy nie uważasz, że...
Znaczy myślę, że myślę, że na te dziesięć dwanaście minut potrzebuję jeszcze chwili czasu, tak?
Aha.
Jeszcze parę tych walk się, tak patrząc, pa, patrząc realnie, gdzieś tam parę tych walk się zaklimatyzować, gdzieś te sześć, osiem, dziesięć rund i później myślę, że mogę śmiało i walczyć dwanaście rund.
Aha. Jakby ktoś nie oglądał ciebie wcześniej, czy w boksie olimpijskim, czy, czy w tym zawodowym, w którym na razie no, oficjalnie chyba tam nawet nie masz walk wpisanych, bo to też były nie boksrekowe walki, e, to do kogo byś siebie porównał z polskich pięściarzy? Do kogo uważasz stylowo jesteś najbardziej podobny?
O, ciężko mi porównać, tak ja to tak się nie lubię do nikogo porównywać, ciężko mi powiedzieć. No ja na pewno gdzieś tam staram się ofensywnie, ofensywnie boksować, kombinacje składać i góra, dół, także no ciężko powiedzieć.
No dobra, ale to kibice się będą mogli teraz przekonać, jak to faktycznie wygląda w praniu w sobotę, bo walka będzie w Polsacie. Też nie jesteśmy do końca pewni, czy ta twoja walka pójdzie w Polsacie Sport, ale całą galę pokaże też Polsat Sport, także ewentualnie jest szansa na, duży, na, na dużą ekspozycję, tak?
Dokładnie, to jest szansa, tak? No co, ja, co ja mam do stracenia? Wchodzę, boksuję i chcę, chcę się piąć, tak? Chcę jak tam najwyżej dawać radości, tak? Wszystkim tym kibicom, którzy we mnie wierzą, ludziom, którzy gdzieś tam pokładają nadzieję, także no, dla mnie to jest coś pięknego, że mogę walczyć i dać im radość.
Mhm. I kibice brytyjscy, tak znaczy brytyjscy, Polacy mieszkający na wyspach też będą cię mogli zobaczyć. Transmisja tam jest chyba w B T Sport, prawda?
Tak, tam jest B T Sport, tam parę osób się odzywało, także na pewno też tam na trybunach będzie parę osób od nas, także cieszę się. No już się nie mogę doczekać tej walki.
O, i o właśnie, i za, zapraszamy kibiców, tak? Wembley Arena. Wembley Arena, jeszcze bilety na pewno są, bo to jest duża gala Joe, Joe Joyce kontra Carlos Takam.
Oczywiście zapraszam wszystkich tak, kibiców i do oglądania, i do kibicowania, jak tam będzie można, właśnie będzie transmisja, to czy do oglądania na telewizorze, czy gdzieś tam przez internet.